Witam serdecznie, Urbex Sosnowiec Bocian. Znajdujemy się w kebabie, którego już promowałem na samym początku. Dziś podejmuję challenge 55 cm kebaba. Zobaczymy, czy mi się go uda zjeść. Oczywiście sosiwo ostre. Jeżeli mi się uda, to Wam też wejdę na kuchnię, pokażę, jak wygląda mięso i tak dalej. I sami sobie ocenicie. No i co? No i za chwilę dostanę swojego potwora. No i zobaczymy, czy dam go radę zjeść, czy go nie dam rady zjeść. Dodatkowo do kebaba jest dolany mój sos w postaci 5 kropli. I zobaczymy, co to będzie. Widzowie, dostałem właśnie swojego bydlaka 55 cm. Prezentuje się tak. No, jest dosyć potężny. Kwota 40 zł, więc niedużo jak za takiego kebaba. No i co? Zobaczymy, czy dam radę go zjeść, czy go nie dam radę. Podejmujemy się wyzwania challenge'owego. 55 cm Sosnowiec. Co Wam mogę powiedzieć? No, tak jak na początku już w pierwszym filmie mówiłem, mięso jest dobre, sosy są dobre, surówki na miejscu robione. Oczywiście dodatek 5 moich kropli tutaj jest dołożone, czyli 6 666 000. Jeżeli wciągnę takiego, to już wciągnę każdego innego kebaba. Jeżeli chcielibyście, żebym gdzieś się przejechał, nagrał filmik u Was w miejscowościach lub gdzieś w okolicy, a będę na wyjazdach teraz dużo urbexować, no to może akurat zahaczę Waszą miejscowość. Przechodzimy do konsumpcji.
Już właśnie czuję, jak piecze mój sosik. Może ja kamerkę trochę przysunę. Już jest moc.
Halo.
Kebab bardzo soczysty. Mięso, tak jak widzicie,
Tak. Tak.
jest dobrze rozłożone.
Teraz, pan teraz nie trzeba, mordo nie trzeba.
Pytałem się też innych klientów, czy poza kamerą też dostają takie porcje, więc tak, dostają takie porcje.
Teraz.
To nie jest tylko uzależnione od kamery.
Pisne mam, pisne mam.
No i co, jemy dalej.
Pisne mam. Bolta ja nie on 15 teraz nie kiedy, okej? On przyjedziemy, to ja mówię, okej? Ja nie wiem, on kiedy on przyjedzie, no. Okej, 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 dobra, do widzenia, na razie.
Jeżeli, drodzy widzowie, byście chcieli, żebym stworzył drugi kanał lub tego mojego przekształcił z urbexów na testowanie właśnie jedzenia odnośnie ostrych sosów i tak dalej, to piszcie w komentarzach.
Szybko trzeba pan? Szybko? Szybko? Szybko.
Co wam mogę powiedzieć odnośnie kolejnych wyjazdów urbexowych? Tym razem w stronę Wrocławia się będę wybierał. Wrocław, Poznań i tamte okolice. Zobaczymy, co tam ciekawego mają. Mam też parę lokalizacji podanych od widzów na YouTubie, więc będzie ciekawie. Wyjazd będzie trzydniowy, więc w piątek wyjeżdżamy, w niedzielę wracamy. Spać będziemy pod gołą chmurką lub na jakimś opuszczonym miejscu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Powiem wam, nie jadłem specjalnie śniadania, żeby go wciągnąć, no ale nie jest jeszcze połowa nawet, a już powoli czuję, że jest ostro. Oczywiście, drodzy widzowie, żeby nie było, nie mam żadnego popicia, więc może być pod koniec już bardzo ciężko go wciągnąć. No, daj, próbujemy. Chyba będzie posiłek na cały dzień. Choć przy moim spuściku myślę, że wieczorem jeszcze coś dojem.
Już został standardowy kawałek kebaba, ale już coraz ciężej. Zobaczcie, jaki sos, aż sosy płyną z niego. Powiem wam, że bez picia no, jestem prawie w większej połowie, ale już czuję, jak jestem zapchany powoli. No ale co się nie robi dla widzów. A poza tym pewnie jakby Książulo i... Ale zapomniałem, Wojek tu przyjechał, to pewnie by wciągnął na spokojnie takiego kebaba. Bez żadnego problemu. Bynajmniej Wojek takiego maksa by wciągnął, nie wiem jak tam Książulo. No, na pewno będę chciał, mam listę od Książula zrobionego screenshota z filmu, jak ma listę pozycji, których zjadł ostrych na terenie kraju. I będę chciał jego listę przetestować u siebie na kanale, przejechać się po tych miejscach i zamówić dosłownie to samo, co oni jedli. Listę będziecie mieć pod filmikiem z tyłu po filmie lub na początku ją wrzucę, żebyście wiedzieli, na co się szykuje.
Tak, kochany bracie, jak chcesz oglądać mnie i mówić, że jakiś facet je przez dłuższy czas jedną rzecz, no to proszę cię bardzo, teraz jem dłuższą rzecz. Powiem wam, dużo już nie zostało, ale czuć, że da się tym pojeść. Bez popijania oczywiście. Powiem wam, ciężko. Robi się coraz ciężej. Jest nieduża końcówka. A już czuję, że no, jestem zatkany. Żebym widział wejście, bo ludzie podchodzą, patrzą. A tu siedzi jakiś typ i gada do telefonu. No. A poza tym mam też test swojego sojaka, tak?
Także testuję przy okazji funkcję. Mogę pewnie zrobić zdjęcie, bo mam pilota ze sobą. Więc pewnie jak nacisnę między filmem, to zrobimy zdjęcie. O, prawie pełny jestem. No jeszcze kawałek muszę zjeść. Moja to mnie zaszczeli na tym filmie, że bez niej jestem. Brat się mój domyśla. Kurde. Tak, kochany bracie, jestem w związku. Tak, kochany bracie. Powiem ci to oficjalnie. Na kamerze. 18 maja o 14 hajtam się. I to dla wszystkich, żebyście już wiedzieli. Więc tu będzie taka krótka adonacja dla widzów, dla dziewczyn. Tak, jestem zajęty.
जी हमको नेपाल में क्या नाम बताया, नाम मैं भूल गया हूँ।
No już niewiele zostało, ale zobaczcie. Normalnie płynie sos. Tak powinien wyglądać soczysty kebab w środku. Świeże, świeże warzywka. Aż przyjemnie się to je. Challenge prawie za chwilę się skończy. Czuję, że będę potrzebował coś do popicia, jak go zjem, bo ciężko. Ciężko się już robi na żołądku, na przełyku i tak dalej.
A jeszcze kawałek z podkreśleniem w tym kebabie jeszcze 5 kropli mojego sosu. Czyli poczujcie, co ja sobie robię z żołądkiem w tym momencie. Powiem wam, że czuję się już mega, ale mega najedzony. No został jeszcze taki kawałek, więc gdzieś to trzeba wcisnąć. Od razu po kebabie lecę po picie. Bez picia to jest tragedia. Najlepiej tutaj jogurt powinni mieć z Ara grecki, więc taki jogurcik, bo przełyk wszystko mnie pali. Też na pewno mogę wam powiedzieć, że nadal będę zupki te ostre brał. Znalazłem sobie w Sosnowcu w Auchanie tą samą co wcześniej jadłem, tylko dwa razy ostrzejszą, dwa razy spicy. Więc też prawdopodobnie ją będę zakupował i dla was robił. I zobaczymy, jak tamta daje po gardełku. A 3 razy spicy podobno jest wycofana z rynku polskiego, ale można na niektórych stronach jeszcze to zamówić, więc też spróbujemy podjąć się wyzwania. O Jezus. Już dużo nie zostało, a ja patrzę na tego kebaba i myślę, gryźć czy nie gryźć, no ale to jest challenge 55 cm, więc trzeba byłoby go zjeść.
Tu na tej końcówce w sumie tyle zostało. On już jest chłodniawy. Już taki, no chłodny jest, nie powiem, że jest ciepły, ale do momentu wcześniejszego, co przed gryzem tym, jeszcze był ciepły u góry, ale nadal chrupie ciasto, więc nieźle. Powiem Wam potwór. Jednym słowem duży potwór. Zjemy, wezmę, obrócę na kamerkę, przejdziemy się przez lokal. Pokażę Wam, jak lokal wygląda, w którym miejscu dokładnie znajduje się i tak dalej. No jeżeli chcecie zjeść dobrego, taniego lub dobrego, dużego, challenge'owego kebaba 55 cm, no to zapraszam właśnie tutaj do Sosnowca. I tak jak widzicie, drodzy widzowie, 55 cm kebaba zjedzony, challenge zaliczony. Zjadłem go. Więc co, obracam Was na drugą kamerkę, pokażę Wam lokal, wezmę coś do picia. Coś Wam jeszcze tam powiem, no i będziemy kończyć ten materiał. Co, drodzy widzowie, lokal prezentuje się tak. Jest dużo przestronnego miejsca, ubikacja na końcu, więc nieźle. Zaraz Wam pokażę całe menu. Smacznego.
Dziękujemy.
Drodzy widzowie, my podejmowaliśmy się tego u góry challenge'u za 40 zł, 55 cm. Menu to jeszcze wam na górze dogram. Tutaj kolega patrzy, jak nagrywam. Powiedz mi, ja mogę wejść na kuchnię, nagrać im mięso?
Nie.
Nie, tylko od szyby, tak? Dobra.
Na zewnątrz.
No macie sałateczki świeżutkie. Wychodzimy, drodzy widzowie, znajdujemy się, tu jest dworzec PKP. Tam są przystanki, obok mamy tego kebaba. No i tu mamy tego, w którym ja się stołuję. Zaraz wam dokładnie pokażę menu. Żebyście sobie zobaczyli cenowo, jak to wygląda. Jak dla mnie, moim zdaniem jest to bardzo tanio i smaczno. Smacznie, no i tam oczywiście się mięso kręci. Sami możecie przyjść, sami sobie ocenicie, jak to smakuje i tak dalej. Z mojej strony wszystko. Urbex Bocian, Urbex to nie wandalizm, no i od pewnego momentu tester ostrego jedzenia, no i ogólnie tester chyba kebabów. Hejo, do kolejnego.